Drodzy widzowie, witajcie w specjalnym wydaniu Wojskowych Newsów. Dzisiejszy odcinek będzie dość nietypowy, bo w jednym filmie chcę wam podsumować, co się działo na Bliskim Wschodzie w ostatnim miesiącu, a więc w październiku. Z jednej strony w jednym miejscu będą wszystkie informacje odnośnie tak dużego tematu. Nie ma co ukrywać, że to, co się dzieje wokół Izraela, ma bardzo duży wpływ także na nas, głównie dlatego, że odciąga to uwagę USA od Ukrainy. Nie chodzi tylko o nią, ale także o takie kwestie jak amunicję czy uzbrojenie. Z drugiej strony nie ma co ukrywać, że YouTube różnie reaguje na takie informacje odnośnie państwa położonego w Palestynie. Dlatego jeśli już ma utopić odcinek w odmęcie algorytmu, to niech to zrobi z jednym, a nie ze wszystkimi z serii wojskowych newsów. Dajcie też znać, co myślicie o takim formacie w komentarzach, a teraz przejdźmy do wydarzeń z Bliskiego Wschodu, które miały tam ostatnio miejsce. Miesiąc zaczął się wkroczeniem Izraela do Libanu. Wielomiesięczne tarcie na granicy, potem bombardowanie północnego sąsiada w końcu przerodziły się w atak na lądzie. Natomiast nie jest to inwazja na pełną skalę. Nazywana jest ograniczoną akcją lądową i de facto tak to można na tym etapie nazwać. Cel, przynajmniej oficjalny, jest jeden, a mianowicie Hezbollah, który regularnie ostrzeliwał za pomocą rakiet teren Izraela. Widać jednak, że akcja jest dla wojsk izraelskich trudna. Walczą one z bojówkami, które są dobrze wyposażone, a ukształtowanie terenu sprzyja obronie. Nie ma tu regularnego wojska ze strony Libanu, ono wycofało się na północ, pozostawiając ewentualną obronę południa właśnie Hezbollahowi. Natomiast cały Liban dalej bombardowany jest przez izraelskie lotnictwo. Ostatnie informacje mówią o tym, że obie strony są coraz bliższe podpisania porozumienia o zawieszeniu broni, natomiast na razie żadnych realnych skutków nie ma i walki trwają dalej. W tym kontekście trzeba powiedzieć o atakach Izraela na wojska ONZ, które stacjonują w Libanie od 1978 roku. Jest ich około 10 tysięcy i są wśród nich także nasi żołnierze. Jak miały przebiegać te ataki? Miał je rozpoczynać Izrael. Polegały one na przykład na ostrzelaniu punktów obserwacyjnych. Celowo? Przypadkiem? Ocencie sami. Z innych incydentów zanotowano także zniszczenie jednej z bram placówek sił pokojowych, którą dokonały czołgi Merkava, a następnie wjechały na jej teren. Po kilkudziesięciu minutach opuściły miejsce zdarzenia. Premier Izraela od niemalże samego początku rozpoczęcia akcji lądowej apeluje o wycofanie sił Organizacji Narodów Zjednoczonych z Libanu, bo po prostu, według niego, utrudniają one eliminację Hezbollahu. Świat, jak to świat, protestuje, wyraża głębokie zaniepokojenie sytuacją, ale na razie nie widzimy żadnych prób, np. wzmocnienia tych żołnierzy poprzez ciężki sprzęt, aby ewentualnie mogli się skutecznie bronić wiadomo przed kim. Natomiast na pewno plusem całej tej sytuacji jest fakt, że żołnierze misji pokojowej UNIFIL dalej trwają na posterunku i nie opuściły Libanu.
Kiedy Izrael intensyfikował akcję na północy, całkiem niespodziewanie atak przeprowadził Iran. Tym razem był dużo bardziej skuteczny niż ten z kwietnia 2024 roku, który był, no przyznajmy, dość zabawny. To znaczy Teheran zapowiadał gdzie się tylko da, że zamierza zaatakować Izrael, przez co on, jak i inne kraje sojusznicze mogły się do niego przygotować. Wystrzelono setki dronów i rakiet, które w większości zostały strącone choćby przez brytyjskie Eurofightery. No ale atak z października był zupełnie inny. Dużo mniej spodziewany, oparty głównie na rakietach balistycznych, których wystrzelono około 200. Niemałej części z nich udało się pokonać izraelską obronę powietrzną i spaść m.in. na Tel Awiw, czy bazy wojskowe, choć według państwa żydowskiego nie wyrządziły one wielkich szkód. Nie było także ofiar śmiertelnych poza jednym Palestyńczykiem. To wydarzenie pokazało, że choć Izrael ma jeden z najnowocześniejszych systemów obrony powietrznej, to jak każdy system można go po prostu przeciążyć. Wystarczy odpowiednia ilość solidnych efektorów i taka na przykład Proca Dawida również może nie dać rady, a na pewno nie ogarnie wszystkich z nich. Iran zaatakował, no i zaczęła się ogólnoświatowa panika, co zrobi Izrael, a dokładnie w jaki sposób odpowie. Według doktryny tego państwa bowiem taka odpowiedź niezależnie od formy musi być, bo to jeden ze sposobów odstraszania. Obawiano się głównie ataku na elementy irańskiego programu nuklearnego, a także na przemysł naftowy. Tego typu przedsięwzięcie mogło zdecydowanie zaostrzyć konflikt i w krótkim czasie spowodować jeszcze większą odpowiedź Iranu i mielibyśmy początek spirali przemocy, która szybko i łatwo wymknęłaby się spod kontroli. USA próbowały tonować Izrael przed ostrą formą rewanżu, no ale ponownie okazało się, że nie mają na niego tak dużego wpływu mimo dostarczania mu uzbrojenia czy środków finansowych. Ostateczna odpowiedź została przeprowadzona pod koniec października. Użyto prawdopodobnie około 100 samolotów lotnictwa Izraela, a więc F-15, F-16, no i F-35 Adir. Logistycznie była to trudna operacja, bo cele były oddalone o ponad 1500 km od Izraela, a Stany Zjednoczone oficjalnie nie wzięły udziału w tym ataku. Zdecydowano się zniszczyć cele wojskowe, w tym m.in. fabryki produkujące drony i pociski balistyczne. Bardzo dużym sukcesem było zniszczenie systemów obrony powietrznej Iranu, prawdopodobnie za pomocą F-35. Łupem miało paść kilka baterii S-300 bądź ich najbardziej wartościowe elementy, przede wszystkim radary. Miały to być wersje PMU-2, czyli znacznie lepsza wersja od typowego S-300. W teorii powinny one być zdolne do eliminacji celów na dystansie ponad 200 km, no ale sami widzicie, że nie udało im się obronić przed izraelskim lotnictwem. Podobnie pokazano skuteczność samolotów piątej generacji w penetracji wrogich przestrzeni powietrznych. No i w ten sposób Iran został bardzo poważnie osłabiony, bo Izrael oczyścił sobie drogę do ponownego ataku na ten kraj, jeśli byłaby taka konieczność. Teraz mógłby użyć jeszcze więcej samolotów czy własnych pocisków balistycznych. Zniszczono także różnego typu stacje radarowe, które były wykorzystywane przy naprowadzaniu irańskich rakiet balistycznych na Izrael. Przez co wydaje się, że teraz Iran miałby utrudnione zadanie, aby ponownie przeprowadzić duży atak rakietowy na państwo żydowskie. Izrael poinformował o zerowych stratach po własnej stronie, a sam nalot trwał około 4 godzin.
Co teraz zrobi Iran? Podobno szykuje się do kolejnej odpowiedzi. Tak przynajmniej twierdzą źródła wywiadowcze. Do tego miałoby zostać wykorzystane terytorium Iraku, a także ponownie pociski balistyczne, ale o większych głowicach. Natomiast póki faktycznie takiego ataku nie ma, to możemy głównie spekulować. Co na to wszystko USA? Dalej wysyłają uzbrojenie do Izraela, ale przede wszystkim wzmacniają swoje własne wojska, m.in. poprzez przebazowanie bombowców B-52, kolejnych niszczycieli czy samolotów wielozadaniowych. W tamtym rejonie świata znajdują się już legendarne F-22. Po co to wszystko? Niekoniecznie po to, aby wzięły udział w ewentualnym konflikcie, gdyby jednak wybuchł, ale po to, aby neutralizować kolejne ataki rakietowe, a także po to, aby odstraszyć przed dużo większą eskalacją wiadomych wrogów. W kwestii neutralizacji tych już sławnych irańskich rakiet, to dużym echem odbiło się przebazowanie dobrze znanego systemu obrony powietrznej THAAD, który dotarł do Izraela wraz z amerykańską obsługą. Do działań skierowano jedną baterię, co może wydawać się małą liczbą, ale nie w przypadku tego systemu. Jedna bateria bowiem zawiera aż 9 wyrzutni, a każda z nich posiada 10 pocisków przechwytujących o długości 12 metrów i ciężarze 900 kg. Zasięg tych rakiet wynosi około 200 km, natomiast wrażenie robi pułap, na jakim mogą eliminować wrogie cele na zasadzie hit to kill, czyli przez bezpośrednie trafienie. Wynosi on aż 150 km, przez co efektory THAAD mogą eliminować rakiety balistyczne w ostatniej, tzw. terminalnej fazie lotu. Sercem systemu jest radar o zasięgu aż 1000 km. Jeśli Stany Zjednoczone kiedykolwiek zostaną zaatakowane pociskami balistycznymi, to właśnie THAAD będzie ich ostatnią deską ratunku. No ale Amerykanie nie tylko biernie czekają, ale i potrafią przejść do ofensywy. W drugiej połowie października bombowce stealth B-2 Spirit zaatakowały Jemen, a dokładnie tamtejsze magazyny broni należące do Huti, którzy regularnie przypominają o swojej obecności atakami rakietowymi na Izrael. Ostatnie tygodnie to spore sukcesy Izraela w eliminowaniu przywódców Hezbollahu i Hamasu. Jeszcze pod koniec września potwierdzono wyeliminowanie wieloletniego szefa Hezbollahu Hassana Nasrallaha. Natomiast później udało się zlikwidować Hashima Safi Adidina, który był typowany na jego następcę. Nie mniejszym sukcesem było pozbycie się lidera Hamasu, Yasina Sinwara, który tą organizację kierował z terytorium strefy Gazy. Przywódcy libańskiej organizacji zostali wyeliminowani w planowanych nalotach bombowych. Natomiast Sinwar stracił życie w potyczce z izraelskim patrolem, który natknął się na niego oraz jego towarzyszy prawdopodobnie przypadkiem. Walka była krótka i zakończyła się sukcesem żołnierzy z Izraela. Ciekawym wątkiem jest przemysł wojskowy Izraela. Kraj ten z pewnością posiada nowoczesne uzbrojenie, ale bez siły żywej, która będzie to obsługiwać, niestety się nie obędzie. Żołnierzy zawodowych jest ponad 160 tysięcy, a gotowych do walki rezerwistów ponad 450 tysięcy osób. Natomiast pamiętajmy, jaką ludnością dysponuje Izrael. Jest to ponad 9,5 miliona ludzi. Także takie liczby pokazują, co się może dziać z gospodarką przy dużej intensywności prowadzonych konfliktów. Po prostu dobrze nie jest, ale mimo to izraelskie firmy zbrojeniowe zarabiają. W październiku Elbit Systems, a więc jedna z czołowych firm tego kraju, zanotowała wzrost przychodów o 12%.
Jest to spowodowane przede wszystkim większymi zamówieniami z krajowego podwórka w związku z prowadzonymi działaniami bojowymi. Same zamówienia na sprzęt dla wojsk lądowych wzrosły aż o ponad 35%. Podpisywane są także kolejne umowy. Pod koniec października Elbit zdobył kontrakt za około 200 milionów dolarów na dostawę laserowego systemu obrony przeciwlotniczej Iron Beam, który za pomocą laserów dużej mocy może eliminować takie cele jak drony czy pociski moździerzowe. Zapewne wielu z Was może zastanawiać reakcja świata na to, co się dzieje na Bliskim Wschodzie. Nie ma co ukrywać, że jest ona niewielka, wręcz symboliczna. Niemniej jakieś konsekwencje spotykają Izrael. Mianowicie zagrożony jest kontrakt brazylijski, który dotyczy pozyskania 36 kołowych haubic Atmos 2000. Powodem jest oczywiście eskalacja przemocy, szczególnie w strefie Gazy. Natomiast najdalej poszła Hiszpania, która pod koniec zeszłego miesiąca oświadczyła, że wyklucza wszystkie firmy z Izraela w krajowych przetargach na dostawy uzbrojenia. Jedna z umów już podpisanych zostanie zerwana. Jej wartość wynosi ponad 6,5 miliona euro. Chodzi dokładnie o dostawę ponad 15 milionów sztuk amunicji kalibru 9 mm. Hiszpański rząd jest bardzo krytyczny wobec Izraela i domaga się od Unii Europejskiej zawieszenia umowy stowarzyszeniowej z tym państwem. Czy się uda? Pewnie nie, ale wyraźnie widać, że Madryt nie ogranicza się wyłącznie do słów. W omawianym właśnie wątku oberwał także prezydent Francji, który wezwał świat do wstrzymania dostaw uzbrojenia, które Izrael wykorzystuje w strefie Gazy. Premier państwa żydowskiego Benjamin Netanyahu ostro go skrytykował, mówiąc, że takie deklaracje to hańba, a jego kraj po prostu broni się przed atakami na 7 frontach. Wiecie, co jest zabawne? Postawa Niemiec, bo one dalej sprzedają uzbrojenie do Izraela. W październiku zostały opublikowane dane, które pokazują, że od sierpnia tego roku wydano zgody na sprzedaż za kwotę ponad 90 milionów euro. Kraj, który tyle razy potrafił blokować sprzedaż do innych państw z powodu łamania praw człowieka czy toczących się konfliktów, nie widzi problemu z dostarczaniem amunicji na Bliski Wschód. Można w tym kontekście przypomnieć choćby blokadę silników MTU dla tureckich czołgów Altaj w związku z interwencją Syrii czy Eurofighterów dla Arabii Saudyjskiej w związku z toczącą się wtedy dość intensywnie kampanią w Jemenie. No, ale ja się nie znam, może faktycznie to zupełnie inna materia, prawda? Na koniec jeszcze wspomnę o USA, które próbują jednak jakąś presję wywrzeć na Izraelu. W połowie miesiąca amerykańska administracja wystosowała list, w którym postawiono ultimatum. Państwo żydowskie zezwoli na wyraźne zwiększenie pomocy humanitarnej do strefy Gazy, w której ciągle trwają walki bombardowania, albo zostaną wstrzymane dostawy amunicji. Jest też deadline, a więc miesiąc, zatem w teorii kończy on się w połowie listopada, choć po ostatnich wyborach w Stanach Zjednoczonych, gdzie zwyciężył Donald Trump, trudno wyrokować, czy faktycznie omawiane embargo zostanie wprowadzone w życie z racji zmiany władzy. Co będzie, czas pokaże. Tymczasem dobrnęliśmy do końca. Tak wygląda subiektywne podsumowanie października, gdzie głównym bohaterem był Bliski Wschód. Dajcie znać, co myślicie o takim formacie, czy wam przypadł do gustu, no i oczywiście zapraszam do lajkowania tego materiału. Jak zawsze widzimy się w komentarzach. Trzymajcie się, miłej soboty i do następnego odcinka. Hej!